Szanowni Państwo, ja będę używał słów pewnie trochę ostrzejszych. Nie będę mówił o katastrofie, będę mówił o zamachu. Bo tak to już zostało w mojej pamięci utrwalone, kiedy 10 kwietnia dowiedziałem się o tym, co się stało pod Smoleńskiem. I potem to wszystko, co następowało później, składało się w jedną konsekwencję. To był zamach. Nad grobami naszych rodaków, którzy zostali zamordowani pod Smoleńskiem, wciąż szaleje upolityczniony i medialny demon nienawiści. W przededniu 11. rocznicy po raz kolejny atakuje się tych, którzy zginęli, oraz tych, którzy dociekają prawdy. Niemal od pierwszego dnia z głębokim przekonaniem wypowiadam słowo zamach, by określić to, co się wydarzyło pod Smoleńskiem, a właściwie w powietrzu koło Smoleńska. I nie jestem specjalistą od katastrof, nie jestem specjalistą od wybuchów, tak jak pan doktor, ale mam trochę doświadczenia więziennego i nie tylko, z tym, jak działają tajne służby, jak działają służby PRL-owskie, jak działały służby sowieckie. I wszystko to, ta cała propaganda, która była skierowana a to na generała Błasika, a to na prezydenta Kaczyńskiego, jaśnie i wyraźnie pokazuje, znaczy na mgłę, czy na jakieś parówki, jaśnie i wyraźnie pokazuje na to, że są to działania służb. Służby nie działają same z siebie tak tylko. One działają w konkretnych celach. Czyli w tym wypadku w celu odwrócenia uwagi od tego, kto był sprawcą tego zamachu. 10 kwietnia 2010 roku to dzień, który nie tylko przyniósł tragiczną wieść o śmierci 96 pielgrzymów do katyńskich grobów z świętej pamięci prezydentem Lechem Kaczyńskim na czele. Ale ten dzień zapoczątkował też listę niewyjaśnionych zgonów. Zgonów ludzi, którzy choćby nawet i w małym stopniu mogli przyczyniać się do odkrycia prawdy. Zapoczątkował też wulgarny wręcz atak na pamięć o tych, którzy pod Smoleńskiem polegli. Bezpardonowo atakowano za przyzwoleniem ówczesnych władz tych, którzy tą pamięć kultywowali. Choćby nawet wspominając to, co się działo na krakowskim przedmieściu w stosunku do tych, którzy bronili krzyża.
Do dnia dzisiejszego nie cofają się po nim przed atakami na tych, którzy organizują modlitewne miesięcznice, czy też na tych, którzy próbują wyjaśnić zagadkę tego zamachu. Najbardziej zajadle atakują marszałka seniora Antoniego Macierewicza za jego bezkompromisowość w dążeniu do prawdy. Dziś tu w Australii w godzinach porannych o 4 rano było oglądać w programie pierwszym polskiej telewizji film, który dotyczył materiałów z raportu końcowego podkomisji smoleńskiej. Film ten w sposób jednoznaczny wskazuje metody, jakie zastosowano przy ataku na prezydencki samolot. Niemiecki portal internetowy, polskojęzyczny niemiecki portal internetowy natychmiast rozpoczął kampanię i zaatakował członków podkomisji, ani słowem nie wspominając o tym, że 3 dni temu swoją opinię o obecności trotylu na badanych szczątkach wydał włoski Instytut Kryminalistyki, którym kierują karabinierzy. Naszym obowiązkiem jest dawanie im odporu. Walka o prawdę o Smoleńsku to sprawa polskiej godności. To sprawa polskiej niepodległości. Tu nie tylko chodzi o naszą godność lub pozycję na międzynarodowej arenie. To jest sprawa naszej przyszłości. Przyszłości tych, którzy dziś żyją nad Wisłą i tych, którzy dopiero przyjdą na świat. W tym zmaganiu musimy liczyć przede wszystkim na siebie. Musimy umieć liczyć na Polaków w kraju, jak i tych rozsianych po świecie. To od nas zależy, czy pamięć i modlitwa nad grobami ofiar katyńskich, jak i tych, którzy polegli pod Smoleńskiej, będzie trwała. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci. Dziękuję. Proszę Państwa, tak jak nas wierzących łączy modlitwa, Tak nas, Polaków, łączy hymn narodowy. Odśpiewamy dwie zwrotki naszego hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Szanowni Państwo, na pewno słuchaliście wielu dyskusji na temat tego wydarzenia i słyszeliście zdanie, dlaczego oni mówią stale o wybuchach w samolocie? Przecież nie ma tego dowodu. Ten cytat to przykład złośliwej propagandy. Nieprawdziwej zupełnie, bo jest całkiem sporo dowodów na to, że samolot, dowodów i poszlak na to, że samolot został rozbity w powietrzu przez wybuch. I to, co sam upadek na ziemi tej konstrukcji niewiele zrobił. Także, a to jest powtarzane stale, że nie ma dowodów, ale przecież no to jest po prostu kalkulacja taka, że jak się powtarza kłamstwa czy nonsensy dostatecznie długo, to część ludzi w to uwierzy. I to jest tylko wyłączny cel. A teraz przytoczę Państwu jeden dowód, o którym oczywiście nikt nie mówi nigdy, ale który jest oczywisty co jest oczywiste dla każdego badającego tą katastrofę. Otóż proszę sobie wyobrazić pewną taką mapkę małą. Z północy na południe idzie szosa Kutuzowa, ostatnia szosa, na którą przylatał samolot. Mniej więcej 75 metrów przed tą szosą jest punkt zwany T38 albo bardziej szczegółowo TAS38. To jest punkt, w którym samolot doznał Dużego wstrząsu, takiego, że podwozie zanotowało lądowanie, którego nie było. Żadnego innego powodu prócz wybuchu nie było. Dalej jest 75 metrów mniej więcej za szosą Kutuzowa, jest poletko, gdzie są małe części ludzkiej. To jest początek wrakowiska. I teraz po prostu, jeżeli coś, co było w środku, czyli części tych pasażerów, wydobyło się na zewnątrz, to znaczy kadłub musiał się otworzyć. I te cząsteczki, te małe części po prostu przeleciały, upadły na ziemię. A teraz jeszcze jedna rzecz związana. Dziwią się, wielu się dziwi, nawet z tych, co badają katastrofę, dlaczego w te 2-3 sekundy za punktem P38 było tyle awarii różnych przyrządów. Odpowiedź znowu jest prosta. Jak się kadłub rozłamuje na części, otwiera, te części odchodzą od siebie, to kable elektryczne, które tam przechodzą, zostają naciągnięte, a później pękają. I są te awarie. Bardzo proste. Także wszystko się zgadza. Jak mówię, to jest przykład jeszcze jednej, jak to złośliwej propagandy, która mówi, że nie było żadnych dowodów na wybuch. Dziękuję Państwu.
Polskiego. Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Warszawa, 11 kwietnia 2021 roku. Organizatorzy i uczestnicy mszy świętej w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej i zbrodni katyńskiej w Sanktuarium Najświętszej Marii Królowej Polski, Marayong, Australia. Drodzy rodacy, Szanowni Państwo, w tym trudnym czasie pandemii spotykacie Państwo w Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski Marayong, aby upamiętnić tragicznie zmarłych członków polskiej delegacji z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, profesorem Lechem Kaczyńskim na czele, którzy udali się do Smoleńska, by oddać hołd naszym rodakom zamordowanym w Katyniu. Od 11 lat dzieli nas od katastrofy smoleńskiej nierozerwalnie i związany jest ze śmiercią ponad 20 tysięcy polskich oficerów, którzy zostali zamordowani w 1940 roku przez NKWD. To dramatyczne zdarzenie nadało wówczas uroczystościom rocznicy zbrodni katyńskiej zupełnie innego wymiaru.
10 kwietnia 2010 roku już na zawsze pozostanie jednym z najsmutniejszych w historii naszej ojczyzny. Jestem wdzięczny, że od lat włączacie się Państwo w upamiętnianie tych dwóch wydarzeń, które są symbolem dramatycznych kart polskiej historii. Tragedia Katynia to również walka o prawdę, to część naszej narodowej pamięci i tożsamości. To ważne wezwanie dla nas, aby rozpowszechniać wiedzę historyczną skierowaną do kolejnych pokoleń Polaków. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy oraz własnym raz jeszcze dziękuję za wszystko, co robią Państwo dla podtrzymywania więzi Polonii Australijskiej z ojczyzną. Podpisano Adam Kwiatkowski.